Dobra, lecimy z tym. Gierka z widzami. Mam nadzieję, że będzie to wszystko działać tak jak należy. Oby tak było. Trzymajcie kciuki. Co jest? Czemu nie mogę wstać? Dobra, lecimy. Tu jest... Ja muszę wyłączyć te niki, bo tu nic nie widzę. To jest, słuchajcie, złe. Kurde, popatrzyłem się na czat i zginąłem. Cześć Staś, FIFA Mobile? Nie, nie gram. Dobra, jestem tu. Przeszliśmy to, jest dobrze. Siemka, siemka, siemka wszystkim, siema, siema. <coughs> Mamy kolejną mapkę. Ale ja nie lubię tej mapy, kurde. No nie, piłki, piłki do akcji, strzelać tu bramy, panowie. Bić tam gole. Lecimy z tym. Cyk. Kurde, coś nie działa. Lecimy. Widzowie, gramy z tym. Bijemy te bramki. Dawać to. Tak jest. Uwaga. A kurde, prawie. Prawie, prawie. Patrzcie, idę po tą piłę. Strzelamy, strzelamy. Patrzcie, jak ich tu lobnę. Jest, jest, mamy gola. Tak, nie, wybili to. Jakie goście. No nie wierzę. Dobra, wbijaj to. Dawaj. Wyrównana walka. Panie, o bogowie, walka. Kurde, no. Dobra, patrzcie, cyk, jest jeden zero, wygrywamy. Dawać. Dawać piłki, panie, bo to przegramy. N- nijaki, siema nijaki, kappa. Kappa, papa. Dawać, kurde, no. Jedziemy z tym. Nie było to... Jezu, jak tam wybronili to. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Siema, siema wszystkim. Dobra, jest, jest, jest. Kurde, a ten tam wpadł, patrzcie, dobi- dogrywka jest. Nie, byłem prawie, prawie to zrobiłem. Niemożliwe. Wbijać to, słuchajcie, wbijamy tam ostro.
Oni się tu bronią. No nie, Pruczek! Zostaw mnie. Kurde, nie, nie wierzę. Blewer, dzięki za tego różę. No, to będzie G G. O nie, przegraliśmy. Kurde, no. Ale była wyrównana ta walka. Dobra gierka była, naprawdę. Dzięki za różę. Kurde, easy? No, prawie easy. Czy będzie inna gierka? Będzie. <clears throat> Timber Kamil, dzięki za różę. Bo odpuściłeś jak biegli. No kurde. Słabo, słabo. No zobaczymy, kto wygra. Obstawiajcie. U W Wednesday? Jak myślicie, kto wygra tę grę? Kto wygra, słuchaj. Zobaczymy, kto to wygra. U W Wednesday? Nie. Czekajcie, Kabaczu? Kabaczu wygra, nie. Kto? Patrix. D X Patrix wygrał. Kurde. To myliliśmy się, nie potrafię dobrze wytopować gościa, no. Dobra, robimy kolejną gierę. No dobra, lecimy. Kolejna giera z widzami. Oby nam poszło. Teraz się skoncentruję. Zobaczycie. Zobaczycie, że to przejdę. Nie ma, że boli. No nie, bo tu będą mnie... Ten pruczek cały będzie mnie chciał zaatakować. Ale ja się nie dam. Nie, nie ma, nie ma tutaj... Nie ma, że boli. Damy radę. Muszę te niki pochować, bo się będzie lepiej grało. Zapominam o tym. Dobra, widzowie. Damy, dajemy radę. Na razie dwóch odpadło tylko widzów. Nie. Nie! Ja pitole. No nie wierzę, no. To, to pograłem, no. <clears throat> To pograłem. Taba kliknąć? Nie, na tabie nie działa. No kurde, no. Słabo, słabo, bida. <clears throat> Jak można tak grać? Kiedy Roblox? Jak przyjdą Szwedy. Był już Robloxik.
Kurde, no. Co za lipa, no. Subskrybuj, zasubskrybuj Brota. No, to, to się cieszę. Na tabie nie działa wyłączanie tego. Muszę w opcjach wyłączyć. Patrzcie, jak tutaj Macik gra. <coughs> Ciupapi, siema, możesz zagrać ze mną jak najbardziej. Ciupapi, dzięki za followka na Twitchu, dziękuję. Stworzyć jeszcze jedną? No zobaczymy. Kiedy będzie live? Do, do kiedy? No, ciężko powiedzieć. Dzięki za obserwację, moi drodzy. Wow, nieźle to wbijamy. Dawajcie lajki też. Dobra, Alan Zych. Jak myślicie, kto wygrał? Kto tu wygra? <coughs> Czemu tak mało ludzi? No, nie jest źle. <coughs> Moim zdaniem nie jest źle. Dzięki twoja mama za róże. Patryku, będą inne gry, ale pewnie wieczorem dopiero. Biegan, dzięki za róże, kolego, dzięki, piękne. pięćset diamentów już mamy. Dobry, dobry, klonowy. Mam psa. Jak coś, by się pytacie, jakie mam zwierzę. Ej, to patrzcie, tu takie prosy grają, że Gigas Ronkol. Co to jest Gigas Ronkol? Co u mnie? Wszystko dobrze. Kurde, final, no. Patrzcie, bardzo mało osób tu odpada. Oni będą musieli walczyć ze sobą, bo inaczej to nikt nie odpadnie. W sensie robić jakieś takie, wiecie, niezbyt wesołe triki. Kogoś tu zepchnąć, popchnąć, takie coś niemiłego. Dziękuję za pety H C. Zab- żabań, pozdro, nie ma za co. Cała przyjemność po mojej stronie. Kacper, dzięki za śledzenie mnie na Twitchu, Kacperku. Piąteczka dla ciebie, dzięki. Siema Kacper, skąd przybyłeś tu do, na Twitcha?
Ej, no patrzcie, no to jest, słuchajcie, no nie wiem, najdłuższa gra ever. Od kiedy streamujesz na Twitch? Ja od dwa tysiące trzynastego, ale miałem dużą przerwę. Cześć, Intenso, pozdrawiam cię serdecznie. Było najlepsze z tobą dzieciństwo, a miło mi. Cieszę się, że tak myślisz. Daj kod? No na razie kodu nie mogę dać, bo tutaj widzowie grają. Na razie nikt nie odpada, więc widzicie. Kiedy rozdaję pety hardcore, już rozdawałem. To jest walka życia i śmierci, tak. Pozdrawiam was wszystkich, witajcie. Pozdrawiam wszystkich, wszystkie osoby na live'ie. Kurde. Nie wiadomo, kto wygra.